Cześć! Witajcie moi kochani. Z tej strony Hulk, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Na początku chciałbym wam podziękować za wczoraj, za miłe słowa, za komentarze, które mi na Facebooku wysłaliście, za komentarze pod filmikiem. Nie było tego dużo, a więc zachęcam was do komentowania bardziej pod filmikiem. Będzie mi bardzo miło. Oczywiście chciałbym zaznaczyć, że wczorajszy film, no niestety przyczepili się mi do praw autorskich, ale nie był zablokowany. I to jest dla mnie najważniejsze, bo nie chodzi mi tutaj o to, bo jak część z Was wie, Facebook daje możliwość zarabiania, więc ten filmik niestety, w sumie mi to obojętnie, nie trafi do programu zarabiania, więc na klikaniu, na wyświetlaniu, na nim nie będę zarabiał, ale tak jak mówiłem, robię to dla siebie, dla własnej przyjemności. Jeżeli Wy to oglądacie, Wam się podoba, to jest mi tym bardziej miło, a więc chciałbym, żebyście to widzieli. No i dobrze. Dzisiaj Wam pokażę i odpowiem na nurtujące pytanie, co robi Hulk, żeby takie duże bicki. Otóż moi kochani, już Wam pokazuję. Akurat że mamy poranek, dlatego tak jak to, co będę robił, robię 3 razy dziennie, a więc akurat nadszedł czas, więc zaraz Wam pokażę. Jak widzimy, mamy tutaj hantelek 10-kilowy, 2, 2, 2 i 2, czyli 10 kg i 20 na rękę. Bez muzyczki, ale już nie chcę. No to lecimy. Możecie liczyć ze mną. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć, i siedem, i osiem, i dziewięć, i 10. Normalnie to zaczynam od lewej ręki, ale to chyba bez różnicy. Powiem Wam szczerze, że ręka lewa 13. Mi się nie wiem czemu, ale bardziej się męczy od prawej. Taka ciekawostka. Jeżeli ktoś ma odpowiedź na ten temat, to piszcie w komentarzach. 16, 17, 18, 19 i 20. I zmiana rączki. O. Okej. No to lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, 5. Dzisiaj mam troszeczkę słabą pogodę. Jak widzicie, jest trochę przyciemnione, ale myślę, że to nie robi różnicy. Widać, ile było, tak jak w tym dowcipie. Jak koleś robi, nie wiem co tam było, jakieś ciasto robi i miał sypać cukier. I liczył, liczył i co chwilę mu jakieś dziecko wstawało i przeszkadzało i się gubił. Tak jak teraz. No dobrze, kochani, może raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. I to będzie 20, bo 10. Zakładałem, że na bank było. A więc, moi kochani, właśnie to robi Hulk, żeby mieć duże bicki. No więc chciałbym jeszcze raz wszystkim serdecznie podziękować za wczorajsze komentarze. Chciałbym oczywiście Was wszystkich jeszcze bardzo pozdrowić. Momencik. Zapraszam Was do komentowania, jak Wam się to podobało, co chcielibyście zobaczyć jeszcze. Jeżeli film Wam się podobał, dajcie kciuka w górę. Oczywiście jeszcze raz bardzo chętnie Was zapraszam do komentowania właśnie pod filmikiem na YouTube. Dobrze, moi kochani, to ja Was jeszcze raz wszystkich bardzo serdecznie pozdrawiam i zapraszam Was do kolejnego oglądania. Oczywiście nie zapomnijcie zrobić subskrypcji, jeżeli też tego nie zrobiliście, aby zobaczyć, co będzie w kolejnym odcinku na moim kanale. A więc trzymajcie się, do usłyszenia i z fartem mordeczki.